Witam. Seria Terminator jest z nami już ponad 35 lat. Mnie zawsze jako dzieciaka najbardziej jarała wizja przyszłości dostarczona nam w każdej części. Kiedy wyszedł cały film osadzony w przyszłości, to byłem cały w skowronkach. Zawsze kochałem world building w filmach. Tak więc kiedy logika za nim stojąca kuleje, to dany film bardzo traci w moich oczach. Nawet jeśli on wcale nie jest jakiś zły. Każda z części dawała nam wgląd w stawkę, o którą idzie w danym filmie. Głównym motywem każdej sceny jest pokazanie potworności wojny, jednakże zawsze ludzkość dawała temu odpór. Zawsze ludzie stanowili mniejsze lub większe zagrożenie dla maszyn. Największy wgląd w przyszłość dawał nam pierwszy Terminator. Wizja składała się z dwóch części. Jedna pokazywała nam los ludzi, gnieżdżą się pod ziemią, głodują i żyją w ciągłym zagrożeniu atakiem. Zarówno starcy, jak i małe dzieci. Ważniejsza z naszego punktu widzenia jest jednak scena druga. Przedstawia nam ona aktywną walkę z maszynami, w czasie której zostaje zniszczony pojazd gąsienicowy. Nie obywa się to jednak bez ofiar. To desperacka walka zmęczonych, głodujących i wycieńczonych ludzi o przetrwanie. O zorganizowanym ruchu oporu i jego znaczeniu dowiadujemy się z ust samego Kyla Reese'a w czasie reszty filmu. Pomimo tego ruch oporu jest problemem, z którym maszyny nie mogą sobie poradzić i to jest prawdziwe uzasadnienie fabuły filmu. Terminator 2 pokazuje nam w zasadzie to samo, tylko więcej. Mamy masy Terminatorów, którzy prowadzą walną bitwę z armią ludzi. To już nie jest desperacka obrona, lecz pełnoprawna wojna, a w takiej ludzie mają potencjalne szanse na wygraną. Podróż w czasie jest wówczas jak najbardziej prawdopodobnym posunięciem. Terminator 3 nie daje już nam takich smaczków, a i sam film wcale nie był jakimś strasznym arcydziełem jak jego poprzednik. Był po prostu wystarczającym filmem. Dostajemy dość mglistą wizję, gdzie jest powiedziane wyłącznie, że maszyny walczą, a ludzie są pełni nadziei. Wystarczy! To może uzasadniać dalszą fabułę filmu, ponieważ ludzie nie mieliby takiego zapału, gdyby to była przegrana wojna. Terminator 4 jest w zasadzie jedną wielką wizją przyszłości i daje nam wgląd w walkę. Ludzkość walczy, Skynet musi się uciekać do podstępu, aby ją pokonać. Wojna jest do wygrania, jak najbardziej. W Terminatorze Genesis, cokolwiek by o nim nie mówić, pokazano nam nawet moment domniemanego upadku Skynetu. Ludzkość jest poważnym zagrożeniem, a maszyny przegrywają. Tak więc podróże w czasie są jak najbardziej uzasadnione. W zasadzie to nawet lepiej niż w poprzednich filmach, ponieważ uczynił z nich jedyny sposób na swoje ocalenie. Skynet znaczy. A wtedy wychodzi timey-wimey stuff i po prostu pozostawmy to w spokoju. I wtedy nadchodzi Terminator Dark Fate. Miał być to długo oczekiwany powrót tej serii na dobre tory. Nie zrozumcie mnie źle, film wcale nie jest aż tak potworny. W zasadzie można powiedzieć, że to jest przekopiowany T2, tyle że głównymi bohaterkami są kobiety.
Nawet wiele wątków jest identycznych jak w T2. Ale najgorszą częścią tego filmu była historia za nim stojąca. Pierwsza scena miała naśladować poprzednie filmy. Dostajemy masę T-800 wychodzących z morza z jakiegoś powodu. Chociaż scena z dzieckiem fajnie gra, to jednak to nic nie wnosi, bo to nie jest pierwszy film o morderczych maszynach. Jedynym dowodem wojny jest rozwalenie jakiegoś Terminatora w tle. Ale gdyby rozwalony został ten na pierwszym planie i jeszcze kilka w tle, to widać by było prawdziwą wojnę. Zresztą co robi T-800 w innym timeline'ie? Z czasem dowiadujemy się, że w końcu wszyscy projektanci sztucznej inteligencji przestali nazywać swoje systemy Skynet, a nadali mu imię Legion. Serio? Z wszystkich imion wybrano nazwę demona. I to takiego, do którego wygonienia potrzebny był dopiero Mesjasz? Jak dla mnie nie jest to nazwa systemu obrony, którą wybrałby naukowiec, a tylko i wyłącznie scenarzysta. Dalej widzimy historię tej babki jako żołnierza. Trzecią scenę sobie pozwolę opuścić, bo jest ona po prostu cholernie idiotyczna, a ja nie lubię się wkurzać. Tak więc grupa żołnierzy w samolocie, zresztą z tym samolotem też coś mi nie gra, że w ogóle istnieje samolot. Tak więc w samolocie leci gdzieś do jakiegoś bunkra, nie wiadomo gdzie, aby zawieźć jakiegoś dowódcę. Następnie dostajemy CG spektakl, gdzie maszyny wybijają każdego, kto im się nawinie. Wizualnie to może działa, ale na pewno nie fabularnie. Jedyną maszyną, którą widzimy, że została zniszczona, jest ten Ref, bo chyba tak się nazywały, załatwiony przez naszą główną bohaterkę. W zasadzie nie widzimy żadnego innego dowodu, który dowodziłby, że ludzie stanowią realne zagrożenie dla maszyn. Ba, że w ogóle mogą im w najmniejszym stopniu zaszkodzić. Przecież ta kobieta potem mówiła, że przed rawami z nim się nie walczy, przed nimi się ucieka. No to kurde, no. A tutaj jeszcze chciałbym wskazać sprawę bunkra. Maszyny wiedzą, że on tam jest przecież. Dlaczego więc nie wedrzeć tam i nie wymordować wszystkich? Każda twierdza prędzej czy później upada. A przecież maszyny nie muszą się martwić o liczbę żołnierzy, którzy padną w tym oblężeniu. Ta scena nie daje jakiegokolwiek powodu, dla którego maszyny miałyby się bawić w podróże w czasie. To stanowi taką dziurę fabularną, że po prostu nie mogłem tego pominąć i zniszczyło mi to jeszcze bardziej sam seans. Jak dla mnie mogliby już zakończyć tą samą serię walczenia z przyszłością, a po prostu pójść w Terminator Salvation, który i tak jest według mnie jedną z najlepszych części serii. Póki co należy mieć nadzieję, że w ogóle powstanie następna część. Miejmy nadzieję, że dobre tym razem. Bo kurde, no, sama marka, sama seria już została dawno zaorana. Dziękuję wam za wysłuchanie. Do zobaczenia. Cześć.